Witajcie. Kojarzycie taką naukę, że Dawid tańczył nago przed Panem Bogiem. Wynika to z tego, że jest napisane, że Mikal, kiedy wzgardziła Dawidem, to mówiła, że on się obnażył na oczach niewolnic sług swoich. Tak? Przeczytamy to wszystko. Macie przed sobą tekst od 13 wersetu, to jest druga księga Samuela 6. Także czytam. Ilekroć niosący Arkę Pańską postąpili 6 kroków, składał w ofierze wołu i tuczne ciele. Dawid wtedy tańczył z całym zapałem. Na to zwróćcie uwagę, tak, że tańczył z całym zapałem, czyli z całej swojej siły, tak. Biblia mówi, że mamy kochać Boga ze wszystkich swoich sił, tak. To właśnie Dawid robił w obecności Pana. A ubrany był w lniany efod. To także zwróćcie na to uwagę, tak? Jak chcecie, to sobie wygooglujcie, jak to wyglądało. To nie była jedynie jakaś przepaska, tak? Ale to był strój, to była szata, ok? W ten sposób powiem. To była szata, która okrywała praktycznie całe ciało. Więc jak wam ludzie mówią, że lniany efod to, że dzisiejszy odpowiednik lnianego efodu to powiedzmy bokserki i tak dalej, no to to nie jest zgodne z prawdą, ok? Lniany efod okrywał praktycznie całe ciało. Czytam dalej. Dawid wraz z całym domem izraelskim prowadził Arkę Pańską wśród radosnych okrzyków i grania na rogach. Kiedy Arka Pańska przybyła do miasta Dawidowego, Mikal, córka Saula, wyglądała przez okno i ujrzała króla Dawida. Zobaczcie, na co ona zwróciła uwagę. Ujrzała króla Dawida, jak podskakiwał i tańczył przed Panem. I tu jest napisane, że wtedy wzgardziła nim w sercu. Czyli kiedy nim wzgardziła? Jak podskakiwał i tańczył przed Panem. Czyli jak szalał przed Panem Bogiem tańcem, tak? My konkretnie nie wiemy, jak to wyglądało. Ale w jej oczach on wyglądał jak szaleniec, ok? Ona uznała, że właśnie on wyglądał jak ktoś szalony. O czym przeczytamy za chwilę.
Przyniesiono więc Arkę Pańską, ustawiono na przeznaczonym na to miejscu w środku namiotu, który rozpiął dla niej Dawid. Po czym Dawid złożył przed Panem całopalenia i ofiary biesiadne. Kiedy Dawid skończył składanie całopaleń i ofiar biesiadnych, pobłogosławił lud w imieniu Pana Zastępów. Dokonał potem podziału między cały naród, między cały tłum Izraela, między mężczyzn i kobiety, dla każdego po jednym bochenku chleba, po kawałku mięsa i placku z rodzynkami. Potem wszyscy ludzie udali się do swoich domów. Wrócił Dawid, aby wnieść błogosławieństwo do swego domu. Wyszła ku niemu Mikal, córka Saula, i powiedziała: O, jak to wstawił się dzisiaj król izraelski, który się obnażył na oczach niewolnic sług swoich, tak jak się pokazać może ktoś niepoważny. I znowu, mając to na umyśle, tak, mając to powiedziane, zwróćmy jeszcze raz uwagę na 16 werset. Mikal, córka Saula, wyglądała przez okno i ujrzała króla Dawida, jak podskakiwał i tańczył przed Panem. Wróćmy jeszcze raz do tego, co czytałem przed chwilą. O, jak to wstawił się dzisiaj król izraelski, który się obnażył na oczach niewolnic sług swoich, tak jak się pokazać może ktoś niepoważny. Problem był w tym, że ona go widziała, jak podskakuje, i dla niej takie zachowanie było haniebne. To było coś wstydliwego w jej oczach, tak? Ona mówi, tak się może pokazać ktoś niepoważny, tak? W tym sensie Dawid w jej oczach się obnażył. To nie chodziło, że on był nagi w dosłownym tego słowa znaczeniu, tak? Ale był nagi w sensie wstydu, ok? Bo Biblia, jak zobaczycie sobie powiedzmy 16 rozdział Księgi Objawienia, jest tu taki tekst. Błogosławiony, który czuwa i strzeże swych szat, by nago nie chodzić i by sromoty, czyli wstydu jego nie widziano. Czyli jak ktoś jest właśnie... Słuchajcie, nagość, o to chodzi, że jest powiązana ze wstydem. Dlatego ona powiedziała w tym stylu, że król izraelski się obnażył, tak? Czyli się jakby okrył hańbą, o to jej chodziło. A nie, że on był nagi, ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. 21 werset. Dawid Odpowiedział Mikal: przed Panem, który wybrał mnie zamiast ojca twego i całej twojej rodziny i ustanowił mnie wodzem ludu pańskiego Izraela, przed Panem będę tańczył. Czyli zwróćcie uwagę, co Dawid mówi. Że on będzie tańczył przed Panem, tak? Że on odpowiada Mikal, że ona miała z tym problem, że on właśnie podskakiwał, tak? Że on krzyczał dla Pana Boga. Ona miała z tym problem. I dalej czytamy: i upokorzyłbym się jeszcze bardziej. Jeżeli efod to by była tylko taka przepaska, jeżeli odpowiednikiem efodu byłyby bokserki, to Dawid by powiedział i upokorzyłbym się jeszcze bardziej, czyli w ogóle bym się rozebrał? No oczywiście, że nie. Upokorzyłbym się jeszcze bardziej, co oznacza, że nawet jeszcze mocniej bym tańczył dla Pana Boga. Nawet jeszcze mocniej bym krzyczał i mocniej bym tańczył jeszcze bardziej jak szalony, tak? Nie dbałbym o twoją opinię, Mikal. O to mu chodziło, tak? I dalej czytamy: choćbym miał się poniżyć w twoich oczach, to u niewolnic, o których mówisz, sławę bym jeszcze zyskał, tak? Przynajmniej te niewolnice by doceniły to, że chwalę Boga, ty nie musisz, Mikal, ok? No i tutaj dalej czytamy, że Mikal, córka Saula, była bezdzietna aż do czasu swej śmierci, tak? Także jak widzimy, że ktoś chwali Boga, to Bóg chce nam tutaj pokazać, że nie powinniśmy być tym zgorszeni, tak? Jak nawet widzimy, że ktoś w jakiś mocny sposób chwali Boga. Mam nadzieję, że to jest jasne w tej chwili dla was, że Dawid nie był nagi. Wiecie, wielu pastorów jeden po drugim to powtarza, tak? I mało kto patrzy do Biblii i widzi, jak to naprawdę wyglądało. Mało kto studiuje ten tekst. Tylko pastor jeden tak powiedział, to potem kolejny pastor to powtarza, że Dawid był nagi, a potem kolejny pastor to usłyszał taki głuchy telefon, wiecie? Nawet nie głuchy telefon, bo jak jest głuchy telefon, ta zabawa, no to jak jeden po drugim powtarza, no to często to się, wiecie, zmienia, ok, w trakcie. <laughs> Że ktoś mówi jedną rzecz, a ta druga osoba... A, mniejsza, już zapomniałem, na jakiej to zasadzie <laughs> było, okej. Ale w tym sensie, jak już mówiłem o tym głuchym telefonie, to mam na myśli, że każdy powtarza tą kwestię, że Dawid był nagi. No nie był, okej?
Hańbą w oczach Mikal było to, ale nie w oczach Pana Boga, ale w oczach Mikal było to, że on po prostu tańczył jak szalony dla Pana Boga. Ze wszystkich swoich sił wykrzykiwał i tańczył dla Pana Boga. Ok? Także w tym sensie było to haniebne dla Mikal. I jeszcze jedno, no bo zobaczcie, Dawid był królem, ok? A król, no to musi być taki dostojny, ok? Taki poważny i tak dalej. A tutaj Dawid tańczył jak szalony. I dlatego Mikal była nim zgorszona, ok? Mam nadzieję, że to jest jasne, że Dawid <laughs> nie był nagi, ok? Jak to wiele, wiele osób uważa. Jak znacie kogoś takiego, kto tak uważa, no to możecie mu podesłać ten filmik i mam nadzieję, że sam potem to przestudiuje i zobaczy, że faktycznie nie był Dawid nagi, ok? Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.